Cześć, witam Was w drugim filmiku. W tym filmiku poruszę na szybko temat Europa Cocoa. Zamawiamy Europa Cocoa, słuchajcie, przychodzi do nas paczka, tak oto wygląda, tak jak widzicie. Tutaj mamy 24 takie saszetki, już wiecie, dlaczego takie saszetki są 24. Słuchajcie, bierzemy 6 razy w tygodniu, 7 dnia odpoczywamy. Co warto wiedzieć? Czasem klienci martwią się, że ta czekolada będzie zbyt mocna, będzie miała zbyt mocne działanie. Mogą śmiało, słuchajcie, przez pierwsze kilka dni, ja bym powiedział przez pierwsze 2-3 dni, mogą używać połówkę saszetki, drugą połówkę zamknąć i przetestować, jak się będą czuć. Jeżeli nie jest zbyt mocna, śmiało, słuchajcie, mogą przechodzić dalej, no i mogą już brać całą saszetkę. Oczywiście bierzemy ją pół godziny przed posiłkiem. Taką czekoladę możemy też wziąć pół godziny, słuchajcie, przed kolacją, bo ona zawiera naturalną kofeinę, a naturalna kofeina w ogóle nie ma złego wpływu na jakość naszego snu, także śmiało możemy ją brać przed jakąś dużą kolacją, którą będziemy planować na przykład z naszymi znajomymi. Dobra, wiemy już kilka informacji. Kolejna ważna sprawa, jak to przyrządzać. Mamy kilka sposobów. Pierwszym jest gorąca woda, maksymalnie 80 stopni w 200 ml. Można to fajnie rozmieszać. Dobra, pierwsza opcja. Druga opcja. Druga opcja to w zimnej wodzie, słuchajcie, idealnie się rozpuszcza, nie ma żadnego kłopotu, także możemy nawet wrzucić, słuchajcie, powiedzmy do jakiejś butelki z zwykłą wodą i rozmieszać ręką, śmiało, to świetnie się rozpuszcza. Ja tak sam używam. I kolejnym sposobem, żeby to było naprawdę pyszne, możemy to rozmieszać w mleku odtłuszczonym. Słuchajcie, szklanka zimnego mleka, dosypujemy ten proszek, no i powiem Wam, smakuje pysznie. No albo szklanka ciepłego mleka, to już, słuchajcie, nawet czwarty sposób. Takich sposobów jest naprawdę wiele. Co mi się jeszcze przypomina, na przykład jogurt. Z jogurtem to możecie rozmieszać, jest pyszne, naprawdę z jogurtem naturalnym oczywiście, no super. Także możecie to promować na swoim Instagramie, pokazywać tym klientom, jak fajnie można to przyrządzać i jak będą widzieć, że to naprawdę smacznie wygląda, to chętnie będą to od Was kupować. Także pamiętajcie o tym. Dobra, teraz szybko powiem Wam kilka ważnych składników oraz działań, tak? Dobra, mamy mleko w proszku, nie, przepraszam, nie mleko w proszku, tylko kakao w proszku. Kakao w proszku o smaku belgijskim. Ta nasza czekolada smakuje jak czekolada belgijska, jest naprawdę pyszna, jest słodka, nie macie się czego martwić, że jak polecacie komuś jakąś gorzką czekoladę, ona jest naprawdę, słuchajcie, słodka i wcale pijąc taką czekoladę, cały czas mówię o kawie, taką czekoladę nie odmawiacie sobie niczego słodkiego.
Dobra, pierwszym składnikiem było to kakao w proszku, naturalna kofeina, tak jak już mówiłem, to bardzo ważny składnik, bo jest naturalny, pomaga nam zasnąć, nie mamy żadnych kłopotów, słuchajcie, z jakimś rozregulowaniem naszego snu, ani nic takiego. No i ta kofeina też przyspiesza nasz metabolizm, przez co spalamy więcej tego tłuszczu, tak? I nasz metabolizm gdzieś tam lepiej działa. No i co jest ważne, słuchajcie, żeby spalać ten tłuszcz, trzeba dużo pić, tak? Także pilnujmy, żeby nasi klienci pili 3 litry wody dziennie. To naprawdę ważne, no bo gdzieś trzeba, słuchajcie, to z organizmu wydalić, no i gdzieś ten organizm też trzeba jakoś pobudzić. Także woda, najważniejszy składnik. Pamiętajcie o tym, żeby mówić swoim klientom o wodzie. Dobra. No i tutaj mamy kolejny składnik, to L-tyrozyna. To też bardzo ważny składnik, słuchajcie, tak jak w Europa Cocoa, on się tutaj powtarza, bo to są bardzo podobne produkty. L-tyrozyna ma bardzo szeroki wachlarz działań, jak wiecie, ona i poprawia, słuchajcie, odporność. Ta kawa jest naprawdę świetna w takim sezonie jesiennym, zimowym. No i słuchajcie, reguluje nasz nastrój, poprawia nam się skupić. No ma bardzo, bardzo dużo dobrych działań ta L-tyrozyna, naprawdę takie wszechstronne działania. Środek poprawiający płynność to dwutlenek krzemu, słuchajcie, naturalny. No i przede wszystkim dlatego tam jest, żeby ta czekolada mogła się we wszystkim rozpuścić. Jak już wiecie, no zimna, ciepła woda nie ma żadnego znaczenia. Możecie wrzucić tą kawę do torebki, rozpuścić kiedy tylko chcecie. Mamy też witaminę B6, to jest bardzo ważne dla wszystkich osób, które dbają o swoje zdrowie. No i chrom. Ten chrom bardzo poprawia właśnie tą kontrolę wagi. Przez co poprawia? Przez to, że chrom zmniejsza łaknienie. Tak jak już mówiłem w Europa Cocoa, zmniejsza, słuchajcie, chęć zjedzenia czegoś słodkiego, no i taką ogólną, słuchajcie, takie ogólne zapotrzebowanie. No a jedząc mniej, zrzucamy szybciej nasze zbędne kilogramy. No to jest największe, słuchajcie, zło właśnie jedząc dużo. Także takie spalacze, które gdzieś tam nie zmniejszają tego łaknienia, one nie będą tak dobrze działać, bo nadal będziemy chcieli jeść. No to jest naprawdę duży plus naszego produktu, że przede wszystkim jemy mniej. Dobra, to już wiecie. No i co? Mam tu jeszcze takie fajne 3 punkty wypisane. Chciałbym, żebyście na nie zwrócili uwagę, że są to naturalne składniki, które wspierają regulację naszego apetytu i naszego łaknienia. To są naturalne składniki, także słuchajcie, dla wszystkich osób, które nie lubią jeść, faszerować się chemią, nie chcą, słuchajcie, świecić za jakieś kilka lat, także to naprawdę dobry wybór.
wybór, słuchajcie, czegoś, co jest naturalne, co nie jest nafaszerowane chemią. Ja sam zawsze sprawdzam składniki, jak kupuję coś. Dobra, drugim takim punktem jest wspiera funkcjonowanie układu odpornościowego. To jest najważniejsze, żeby nasz organizm był zdrowy, bo jak jest zdrowy, to prawidłowo funkcjonuje i nasz metabolizm, wszystko, słuchajcie, świetnie działa, nic tam nie szwankuje. I trzeci taki punkt to zwiększa energię, nastrój oraz skupienie. Ja, jak widzicie, już wypiłem, także strasznie szybko nawijam, ale mimo tego jestem skupiony, także skupienie, poprawa nastroju, energia, to są takie rzeczy, które wszyscy bardzo, bardzo potrzebujemy. To naprawdę ważna sprawa. Dobra, wydaje mi się, że nagrałem na tym filmiku kilka ważnych, ważnych informacji. Wiecie już naprawdę dużo. Wiecie też już z poprzedniego filmiku, że możemy tą czekoladę mieszać z kawą, możemy tą czekoladę mieszać z Tropical Blastem w ciągu dnia, wypić zwykłą kawę, co tylko chcemy. Ważne tylko, żeby pić 3 litry wody dziennie, żeby to wypłukiwać, no i brać tą kawę pół godziny przed naszym posiłkiem, a nie w trakcie lub po, tak żeby ten chrom i te inne nasze super składniki mogły fajnie zadziałać. To co? Mi się wydaje, że wiecie już naprawdę dużo i co jeszcze bym Wam chciał powiedzieć, to że ta kawa jest wyprodukowana w Unii Europejskiej. To też jest bardzo ważna sprawa i ona zawiera 90, słuchajcie, ta czekolada zawiera 90 mg kofeiny. Europa Joe zawiera 100 mg kofeiny, ale no, ta różnica, słuchajcie, jest niewielka, ale działa tak samo dobrze. Także nie macie się o czego obawiać. Super, wiecie już naprawdę dużo. Cieszę się, dziękuję Wam za oglądnięcie tego filmiku. Mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejne. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!